Jest, jest. Default, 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 default.
Ja pierdolę. Ja kurwa.
Ja pierdolę.
Kurwa! Ale reported for smurfing!
Jeśli smurfing!
Smurfing. Pełna pizda, kurwa.
Jedziemy, Jedziemy, trzeba wracać.
Trzeba się obudzić.
Dobra.
Let's go. Let's go.
Let's get together right now. Oh yeah. It be no easy, let's get together right now. Dawajcie, kurwa.
Mario Smoke D, wszystko jedno, wie co robić ten zawodnik.
You spin me right now, baby, right
Baby, right now, what is in it, can it from right now down.
O, nice.
Na pewno.
Rok się
Co to, co to?
Ładnie ozem. Idź od C T, idź od Bombę i
Co to, ej, ej.
Idę, idę, idę.
Bijcie, kurwa, wszyscy
To jest kurwa.
Bomba, bomba, bomba.
Smoke them.
Smoka masz, smoka masz, Daniel. Yy, te defa. Defa masz. Defa masz.
Pierdalaj z tą kosą, kurwo jebana cię, kurwo,
Tak jest, No widzicie, ta morda, moja taktyka jest O P.
Okay.
Oficjalnie masz szansę wygrać kosę na C S G O Skins. Doładowując z kodem oficjalnie automatycznie dołączasz do giveawaya. I spokojnie, do wygrania jest też A W P, która sprawi, że twoje strzały z cyca staną się bardziej celne. No może nie zawsze, ale przynajmniej będziesz miał szansę trafić w coś więcej niż tylko powietrze. Dodatkowo na C S G O Skins oficjalnie czeka na ciebie codzienna darmowa skrzynia. C S G O Skins to także oficjalnie fantastyczne eventy organizowane regularnie, które oferują jeszcze więcej okazji do wygrania skinów. A jeśli chcesz się naprawdę sprawdzić, oficjalnie weź udział w bitwach z innymi graczami i wygrywaj atrakcyjne przedmioty. Skorzystaj z funkcji Exchanger, która pozwala zamieniać zdobyte przedmioty na te, które oficjalnie Cię interesują. Kliknij link w opisie, użyj kodu oficjalnie i odbierz darmowe dwa złote dziesięć groszy oraz dodatkowe dziesięć procent do depozytu. Nie czekaj, giveaway trwa. Doładuj konto z kodem oficjalnie i oficjalnie wygrywaj epickie skiny.
Weź się w ogóle odpuśćmy B. Ja pójdę z, Maria z Marianem Gale i wygrajcie z Kona. Odpuśćmy kurwa też, a walczmy o mida wszyscy.
Kona smoke od razu, ja stoję z rozbijaczem, kurwa.
Ja pierdolę, ja takie coś dostaję.
Gala kurwa trzech! Da rady tej rundy wygrać. Kurwa no nie da rady.
Dwóch jeszcze.
Jebana ekonomia rozjebana w tej frajerskiej grze.
Ja,
Kurwa!
Ups jeden. Nice!
On robi na pełnej.
Zero ma.
Lewo, lewo,
lewo, lewo, lewo.
Tak, ale, ale Galil złoty, widziałeś?
Ty ładną podmiankę zrobiłeś, kurwa.
Co?
Kurwa.
Ta podmianka na Galila mocno fuj, no.
No.
Wiesz grał galę? W meczu?
Nie, e, mi coś. Daję flesza mi.
I dawać się z kałachami znowu.
Daję smoka.
Biegam szeroko, kurwa. Za paczkami jeden.
Leży.
Leży, leży za paczkami jeszcze zakręt dwóch. Ale line upa zajebaliśmy.
Kurwa, no tak, że nie dało się wyjść, kurwa, no.
Twoje bandit. Jeszcze jeden. Chyba za smokiem. Bombę macie ogólnie. Szeli od gali.
Co ty kurwa?
Kurwa.
Myszki No.
Myszki ci zacięło?
Nie trafiłem. Idź od kuchni,
Idź od kuchni, zaufaj mi.
Możesz tak No wiem.
Możesz tak stać, no. Co za...
Kurwa mać.
Ale nice try, no nice try.
Mida wyszli, Under jeszcze. Pod konem leży jeszcze jeden gala.
Nice.
Gala mi biega chyba? Nie, pod oknem jeden.
Pod oknem, pod oknem. Stoimy.
Kurwa, wskoczył tu do góry.
Przeszedł.
Dżungla po skaucie, dżungla po skaucie, dżungla po skaucie jeszcze. Nice.
Nice. Dwa na jeden.
Kropka.
Nice! Brawo!
Nie widzę mida.
Bandit, mam plecy.
Dwóch albo trzech podeszło pod na sto procent mieli workować, uwaga.
Gdzie bandit?
U mnie?
Uważajcie, under w takim razie.
Jeden, jeden, jeden,
Jeszcze jeden.
Leży, może być jeszcze jeden. Nie wiem, jeden smoke. Jest, blisko mi podszedł smokiem, ale jednego widziałem tylko. Co za kurwa.
Przeskoczył?
Mhm.
Za besem.
Leży to on.
Drugi idzie ostatni dobiega.
Tam będzie dobiegał gdzieś.
Patrzę gala.
Czyli.
Nice.
Buziaczki, kolego. Apsy, bardzo dużo. Jadą, raszują.
Dodatek, też do też, też do, do, poszedł.
Kurwa, nie mam flasha. Wyższy. Ładnie.
Apsy!
Jaka nazwa, Maciej Dubiel, Ciało Maciek.
To wiadomo?
Nie ma.
Rapa, rapa, Tetris! Proszę was.
Nice.
Dalej, kurwa, musiał jebać w dupę.
Brawo.
Dziękuję doma.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. No kurwa, trzy razy.
Nad oknem. Poszedł.
Ja pierdolę.
B, B, B.
B, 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 kontakt B. Da, wyskoczyli już.
No mi wyjebał.
Jeden B S. Dwóch domek B, jeden kurwa za B S M Forest, leży domek B.
Ja złapię
Walił, uważaj.
Patrzcie, patrzcie się.
Jeden jest, jeden jest w ławce.
Ja idę, mam zero. Puścimy tu.
Nie, domek skoczył. patrzę Domek, patrzę domek.
Domek wyskoczył. Wysadzam tą ławkę.
Leży.
Ławka obity. I ławka obity. Leży ławka.
Znaczy,
Elektryk nie ma.
Właśnie chciałem to powiedzieć.
Smok do okna dorzucili. Ale pod konem nie widziałem, kurwa.
Gala leży. Kon je
Gala siedem.
A psy? Nie ma.
Ale to jest pis, pisówka.
Schody!
Minął się z tobą.
Mid jeszcze jeden, jeszcze jeden mid. Flash, flashował mu.
O kurwa lipa.
C T jeden, C T jeden.
Za to gdzieś kurwa zaginął, chyba że Kona wszedł. A nie, ty jesteś.
Nie.
Ten był kiedyś na midzie. Dopiero będzie dobiegał gdzieś. Skoczył.
Brawo.
Ja nic nie słyszałem.
O kurwa, uważaj, Smokes. A granaty. Rampa będzie, palę.
Jeszcze na ławkę, poszedł flash na ławkę od razu.
A ty mogę flashnąć, flashuję.
Wyszedł mi, wyszedł chyba znowu. Jest schowany.
Rampa i domek, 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 domek.
Under mid nie ma, u was jest. Wsadzam psy. Palę gdzieś tam jeszcze. Schody, leży, leży. Leży schody.
Góra.
Jest, jest. Default, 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 default.
Ja pierdolę. Ja kurwa.
Ja pierdolę.
Na gali jest.
Pod B, under bieg. Under na pełnej, no.
Mid jeden. Spalam.
Ja ci złapię zaraz under, złapię, zaraz złapię under, ja złapię. Trzymaj tego mida. Wybieg mida jeszcze jeden, leży. Dobra,
Zabiłem mida.
O, jest jednak, do prawej we wnęce.
Mida nie widzę.
Ja ostatni.
Nice, brawo.
Ale reported for Smurfing!
My tak tam przegramy.
Smurfing.
B. Beraż, beraż, fuj. Jadą, jadą, jadą. Więcej, kurwa, wszyscy raczej, wszyscy na dziewięćdziesiąt procent. Jeszcze bomba. Jeszcze jeden. Tyle, kurwa.
Nice, brawo.
Jeden under zbiega na pełnej. Gada się under na pełnej. Ej, to B jakieś granaty, jakieś B granaty, uwaga, beraż.
Apsy, apsy.
Ej, to fake, fake na B, to fake na B, no.
Apsy, apsy, trzech apsy, trzech apsy.
Dałem smoka w apsę.
Ninja, ninja, ninja. Ninja sam. Pod ten. Jeszcze jeden pod drewnem może być. Pod, pod, pod.
Łącznik.
Konektor. Ja pierdolę, nie wierzę, kurwa. Zajebiste info, kurwa. Chuj.
Idźmy B kontakt. Kurwa.
Nie.
Serio, coś innego.
Nie, jebać to B, nie.
Nie, proszę, coś innego, błagam.
Nie, musimy się nauczyć w końcu dojeżdżać C T, C T dojeżdżamy. Jebać to B, jebać to B, kurwa, nas wyklikają jak frajerów jak zwykle.
Flashuję?
Pochodzie,
Schody, schody przed schodem dał heada.
Ej, jedźmy B.
Kładę. Tutaj nie kładę na razie. Albo chuj, kładę.
Mogliśmy pojechać. Ja mam flash jeszcze. Cofnij. O.
Wyszedł mi sandwich. Jak wiedziałem, że on to zrobi, kurwa, ale żeby nie słyszałem, no.
Kurwa, żeśmy
Gala jedzie.
No to
Jedzie ostro. Ja under. Ja.
No wyjechali z gali we dwóch. Kurwa, no, ja pierdolę.
Ale... Eee, pedofil! No, ja trzymam T T. Kurwa! Kurwa!
Maria, kurwa.
Pierło, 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 nie, spokojnie.
O, kurwa!
Konektor.
Chuj mu w dupę.
Jest, jest, low, low, low.
No.
Dojedźcie go.
A.
Dawaj, dawaj, teraz.
Leży, frajer bity, kurwa, bizon czeka, daje smoga.
Nice.
Pozdro.
Łącznik, łącznik.
Nice, kurwa.
Pozdro,
E, apsy B.
Kon, kon już.
Ej, ty śmieciu!
Wyszedł, wyszedł.
Ty kurwa szmato!
Już myślałem. Dobrze, kurwa.
Pierło, nie, spokojne.
Jerło niespokojne.
Ale chciałem takie śmiała mu zajebać skauta.